Najpierw trzeba poprawić to zdjęcie. Jak widzicie, jest ono źle skadrowane. Teraz pokażę Wam inną metodę na wykadrowanie zdjęcia. Zamiast wykorzystywać narzędzie do kadrowania, tak jak to robiłam na początku, możemy wykorzystać narzędzie do zaznaczania i zaznaczyć prostokąt w dowolnych wymiarach, albo ustawić styl stałe proporcje boków, wpisać w pole szerokość trzy, wysokość dwa, to oznacza, że stosunek szerokości do wysokości będzie zawsze trzy do dwóch i narysować zaznaczenie w kształcie prostokąta. Jeżeli ustawimy już odpowiedni kadr, to wystarczy, że wybierzemy z menu polecenie obrazek kadruj i zostanie on automatycznie przycięty do linii zaznaczenia. Jak widzicie, został tu kawałek jakiegoś kamienia, który jest tu zbyteczny, zatem za pomocą stempla usunę go. Odznaczę zaznaczenie za pomocą kontrol D, wybieram stempel, wciskam Alt i zamalowuję ten kamyk. Oczywiście ten też można usunąć, czyli wciskam Alt, pobieram próbkę tych kamieni, które chcę tutaj umieścić i zamalowuję tamten kamień. Teraz nie pozostaje nam nic innego, jak dodanie nowej warstwy dopasowania, barwa nasycenia. Możemy tutaj edytować albo całe zdjęcie, albo poszczególne kolory. Zaznaczając opcję koloruj, uzyskujemy zdjęcie w jednym kolorze. Nie są dostępne tutaj żadne kolory, ale możemy przesuwać suwak barwy, zmieniając kolor zdjęcia. I na przykład w ten sposób można otrzymać zdjęcie w kolorze sepii. Można zwiększyć nasycenie bądź zmniejszyć i jasność.
O, w ten oto sposób szybko można uzyskać zdjęcie w kolorze sepii. Ale oczywiście można też edytować poszczególne kolory. I na przykład dodać trochę żółtego do zdjęcia albo odjąć czerwonego. Wszystko zależy od danego zdjęcia.